Eluwina Robloxiary. Dzisiaj gramy w M M dwa. I... O! Mm, zabawa się dopiero rozkręca. Zobaczymy, czy wygram, czy nie. No. Łatwo z takimi. Co tu więcej mówić. A ten chłop sam się zabił. Czemu ja myślałem, że on ma nóż? No, łatwo. Widzicie? Gram na tablecie, a jednak umiem zabić wszystkich. O, tu jest nasz pan, który popełnił samobójstwo ostatnio. Pff, taki trochę, no, sus jest. Mm, to definitywnie. To. Ludzie. Boże, myślałem, że ta baba przenika przez ściany. No bo patrzcie, tu sobie tak stoisz, a tu ktoś tak przejdzie przez ścianę. Mm. I no, no nie za ciekawie, no ale cukierki, wiecie, można zawsze pozbierać. O! Kolejny Daddy jest murderem. To jest sekta jakaś.
Chyba.
Bo on mi tu, uwierzcie mi, on tu na głosowaniu map, to on zaczął mi tańczyć. A!
Nie goń mnie, Teddy.
Zostaw mnie. Ja chcę żyć. Żegnam was, moi drodzy widzowie.